Czy warto mieć bananowca w ogrodzie? No pewnie, że warto. Ale jakiego i po co? Ano po to, żeby sobie stworzyć namiastkę egzotycznych wczasów u siebie w ogrodzie. Albo po to, żeby sąsiad nam zazdrościł, bo uwierzcie mi, każdy bananowiec robi wrażenie. Nawet ten mały. Ale jakiego bananowca kupić? Pokażę Wam, co mam. Zacznijmy sobie od tego. Banan z marketu dostępny w różnych dyskontach, biedronkach, marketach budowlanych, bardzo często jako takie malutkie sadzonki. Taki plamiasty, bardzo ładny banan, rośnie niewysoki, bo tak do metra z haczykiem, trudny w uprawie w sensie zimowania, ale dostępny wszędzie, więc za grosze już można spróbować. I <clears throat> drugim takim gatunkiem e, dostępnym może e, już nie w sklepach, chociaż też już powoli bywają, tak, świat idzie do przodu, ale w internetach bardzo powszechnie dostępny. Proszę bardzo, trochę większy. Mussa basjo. Zielony banan o dużych liściach, osiągający duże rozmiary. Słuchajcie, to jest trzyletni banan, którego kupiłam. To on miał trzy lata temu te czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów, więc tempo wzrostu jest oszałamiające i to jest kolejny powód, dla którego warto mieć banana w ogrodzie. Tak więc też fajny. A to, słuchajcie, następny król ogrodu. Bananowiec abisyński. Musa ventricosum maureli. Kolor ma niesamowity. Liście są przeogromne. Słuchajcie, ja y, samokręcąc nie dam rady pokazać y, wielkości tego banana. Y, banan wbrew pozorom super prosty w uprawie. Naprawdę. Tylko trzeba go przezimować jak wszystkie banany, bo tu uwaga, najważniejsza informacja. W ogóle powinnam od tego zacząć. Nie ma bananowców mrozoodpornych. Więc jak widzicie gdzieś ogłoszenie, bananowiec, musa jakiś tam, zimoodporny, mrozoodporny, bzdura, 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 stek, bzdur. Banan to dziewięćdziesiąt procent woda i nie przetrzyma Wam nawet najmniejszego przymrozku. Naprawdę. Niektóre gatunki stracą tylko liście, ale nie ma takiej opcji, żeby banan Wam przeżył na dworzu, w gruncie. Po prostu nie ma. Koniec tematu. Następny banan. Lecimy. E, mój ulubieniec, słuchajcie, od Michała. Pozdrawiam Michała serdecznie. E, Musela lasiocarpa. To jest przepiękny banan, e, że tak powiem, z tych średnio dużych. No bo jak ja tak przy nim stanę, słuchajcie, no to zobaczcie, on nie jest taki wielki, a ja mam nadzieję, że on w przyszłym roku dopiero zakwitnie, a nie w tym. E, on jest taki omszony, słuchajcie. Te liście ma takie srebrzyste, ta strukturka jest taka hydrofobowa i, i, i on jest taki smukły i wysoki i fenomenalnie kwitnie, bo on kwitnie zupełnie inaczej niż wszystkie banany. Niestety mi jeszcze nie kwit, więc Wam nie pokażę jak, chyba że sobie poszukacie w internetach. I taki do dużego ogrodu dobry i do średniego dobry, nawet do małego się wciśnie, jeśli mu nie naćkamy tam czegoś dookoła i można się też pokusić o uprawę w doniczce.
O uprawie w doniczce bananów będzie kiedy indziej. I co ja tu jeszcze mam? O, tutaj mam na przykład jeszcze ten sam gatunek, prawda, Ventricosum, tak, abisyński. No to jest, mówię, piękne, poprzebarwiane, no przecież to jest taka, taki buraczkowy kolor. I to w zeszłym roku było takie małe, takie małe, a są do dostania już teraz w internecie, jak poszukacie, to mówię, kupujecie takie coś, za rok macie już takie coś. O, ze mną pokażę, jakie duże, takie duże, tak, a przebiegnę się. W trzecim roku macie taki. No, takie tempo wzrostu to słuchajcie, to pff, pomidory tak szybko nie rosną od nasionka. I słuchajcie, jeszcze jednego wam pokażę, to już trochę ciężej dostępny banan. To jest e, Musa Itinera India Form. Piękny banan, e, jak na razie nieduży, chociaż też rośnie całkiem pokaźny, chociaż też nie tak ogromny. E, te przebarwienie na liściach tutaj widzicie, na górze pięknie przebarwiony. No ten akurat od spodu mi się cienko wybarwił. W tym roku na razie, o, to, to jest spodnia strona liścia. Widzicie, to jest nowy liść, to jest jego spodnia strona, też taki piękny buraczkowy kolor. No fajny bananek. I już mam odrościk. A właściwie trzymam odrościk, a widzicie? Tu, tu, o, tu, tu jest, tu jest. I, ta, ta, i tam jest, o, i tam z tyłu jest jeszcze jeden. No, e, tak więc e, super. Sprawa z tymi bananami, słuchajcie, wybór jest naprawdę, naprawdę spory. Są jeszcze welutiny. Ja mam welutynę taką bardzo malutką. To jest mały zielony bananek, który kwitnie różowymi banankami. I on generalnie bardzo szybko kwitnie, bo już w drugim roku potrafi nam zakwitnąć. To jest niejadalne, ale super wygląda. Takie różowe bananki na krzaku, no robi wow. Ej, Sikkimensis jeszcze wam pokażę. Ja go mam z nasionka. No, ten ma trochę inne stanowisko i, i o, tak się wybarwia. Z nasionka. Słuchajcie, ciężko będzie mi pokazać ze mną, bo tutaj jest górka, ale też już całkiem spory banan. Przepraszam, słońce świeci. Spory banan. I też yy, ogólnie można go dostać. Oczywiście tego wszystkiego trzeba szukać w internecie. To nie jest tak, że to, to wpiszecie sobie w Allegro i to wam wyskoczy. No rzadko. Ale od hodowców znajdziecie. Yy, na YouTubie też jest pełno takich wariatów jak ja, którzy mają takie rośliny. Ach, więc przepraszam. U mnie górki są, ciężko się chodzi po ogrodzie. E, tak więc e, banany polecam serdecznie. Jak ktoś chce egzotyczną rabatkę w tym klimacie, o, proszę bardzo, palma, banan, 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 tam brugmansja, palma, ale banan w ogrodzie robi wrażenie. Choć świat się dzieje, słuchajcie, na palmiarzy i bananiarzy. Jedni sadzą palmy i banany mają przy okazji, a drudzy mają pan, banany i palmy mają przy okazji. Nieważne, zainwestujcie w banana. Jakiegokolwiek, małego, dużego, z marketu, próbujcie. Jak raz kupicie sadzonkę, to będziecie mieli ich więcej. Tak więc rozwojowego lata Wam życzę pod kątem bananów. Trzymajcie się.